Witam Was w kolejnym odcinku poradnikowym, oczywiście do Crusader Kings trzy i dzisiaj zajmiemy się czymś względnie prostym, ale niektórym może się to przydać, a więc omówimy budynki książęce. Są to budynki, które możemy budować w liczbie jednej na księstwo i w każdym księstwie możemy je postawić tylko w jednej prowincji, która jest stolicą danego księstwa. I są one raczej dosyć kosztowne, ale dają dużo lepsze bonusy. Zaczniemy sobie od góry, które są najlepsze, które co dają. Pierwszy tutaj miejsce pochówku. Jest to dostępne w najnowszym dodatku Legendy Zmarłych i zwiększa pobożność, zwiększa tutaj splendor dworu, łatwiejsze rozprzestrzenianie legend, więcej legitymacji, kontrola, opinia i ochrona przed plagami. To jest szczególnie dobre, jeśli chcemy się bardzo bronić przed plagami. Występują często w naszej rozgrywce, albo naprawdę są niebezpieczne w naszej okolicy. Do tego fajny bonus w postaci lepszej opinii i wzrostu kontroli. Plus właśnie pomaga rozprzestrzeniać legendy. Jest to dość kosztowna sprawa, ale zarazem bardzo ciekawa. Czyli to jest generalnie najlepsza opcja, jeśli nie potrzebujecie ani pieniędzy, ani wojska. Macie wszystkiego pod dostatkiem i po prostu chcecie tutaj się troszeczkę zabawić, powiedzmy. Akademie wojskowe, też świetna sprawa. Tańsze utrzymanie armii, możemy tutaj dodatkową opcję podczas podróży wybrać. Więcej rycerzy, większe rozmiar oddziałów i lepsza efektywność rycerzy. To jest szczególnie dobre, jeśli mamy na przykład zróżnicowane wojsko, mamy wiele różnych regimentów, a niekoniecznie tylko jednego rodzaju, ponieważ to nie faworyzuje jednej konkretnej grupy żołnierzy, tak jak niektóre inne budynki książęce, a zwiększa liczbę rycerzy plus zwiększa rozmiary regimentów, także bardzo spoko. I szczególnie to może być dobre, kiedy mamy na przykład małe księstwa. To znaczy, tutaj na przykład mamy spore księstwo, ale są też takie, które mają na przykład tylko dwie prowincje. Więc dlaczego to jest lepsze? Dlatego, że to ogólnie wpływa na właściciela, a niektóre inne budynki książęce wpływają na wszystkie prowincje w danym księstwie, także efekt jest dużo większy, jak łatwo się domyślić. Następnie marchie. Ja tego osobiście nigdy nie używałem. Ma to pewien potencjał, zwiększa troszeczkę podatki w górach oraz na wzgórzach. Dodaje troszkę obrony, zwiększa fort i garnizony. Być może to byłoby najlepsze na takie jakieś przygraniczne prowincje, ale raczej rozważałbym to tylko dla naszych wasali.
lub właśnie w terenach górzystych. Następnie hmm, warsztat machin oblężniczych, czyli po prostu wzmocnienie machin oblężniczych. Są tańsze w utrzymaniu, tańsze w produkcji, są skuteczniejsze nieco i poprawiają poziom fortu. Ale osobiście bym to odradzał. Co prawda może to przyspieszyć oblężenia, ale raczej rzadko kiedy to się przydaje. Okay, królewskie zbrojownie, tańszy turniej i większa siła, większa obrona żołnierzy. Do tego tańsze utrzymanie armii nieco i znacznie większe oddziały wojskowe we wszystkich prowincjach danego księstwa. To jest dobre, jeśli chcemy sobie znacznie zwiększyć liczebność naszych ludzi, bo plus dwadzieścia procent każdej z prowincji może naprawdę dać sporą różnicę. Ale ja osobiście bardziej polecam jakość, nie ilość, bo przy dużej ilości potem następuje sporo mikrozarządzania w postaci pomniejszania armii. Zamiast jednej dużej musimy mieć kilka pomniejszych i można się tym łatwo pogubić, na pewno jest to mniej wygodne. Okej, plac turniejowy, czyli ogólnie pod kawalerię. Jeśli na przykład gracie jakąś frakcją, która jest nastawiona bardziej na jazdę lub po prostu lubicie ciężką kawalerię, zmieść wroga szybko z powierzchni ziemi, to to jest idealne, ale ja osobiście też odradzam, lepiej mieć zróżnicowane wojsko, chociażby dla samej przyjemności i satysfakcji. Ale jeśli ktoś właśnie woli jazdę, to to będzie najlepsze. Ok, królewskie kuźnie, czyli tutaj skupienie się głównie na ciężkiej piechocie i włócznikach. Tutaj dodatkowe lekkie bonusy. To jest fajne, tańsze mm, przygotowanie turnieju, dokładnie pojedynków. Ale poza tym te bonusy nie są jakieś bardzo olbrzymie, to też raczej bym odradzał. Okay, pole łucznictwa. To samo, tylko że w kontekście łuczników, jeśli macie frakcję typowo pod strzelców i lekką piechotę, to będzie raczej idealne, ale jak widzicie, to dotyczy tylko jednej, jednej prowincji, a nie wszystkich, także też nie jest to zbytnio tego warte. Ok, pałac to jest super sprawa. Powiedziałbym, że na pewno top trzy, być może nawet top jeden. Tańsze uczty. Uczty są po prostu świetne w każdym wypadku. O pięćdziesiąt procent to jest olbrzymia redukcja. Jeśli połączymy to z jedną cechą dynastyczną, która jeszcze bardziej sprawia, że uczty są tańsze, to będą naprawdę, naprawdę łatwe do urządzenia. Lepsze nagrody za wielkie śluby, więcej prestiżu, troszkę lepsza utrata stresu, fajny bonus, lepsza szansa na różne spiski. Niewielki bonus, ale zawsze coś, wzrost kontroli w całej prowincji, też fajny bonus.
I królewskie rezerwaty. Zwiększa szanse na sukces polowania. To jest potencjalnie dobre, jeśli na przykład mamy jakąś dodatkową prowincję, w której możemy to wybudować, właśnie żeby typowo tam udawać się na polowania. Do tego przyjemny bonus podatku, wzrostu rozwoju i opinii. Oraz na koniec poborcy podatkowi, czyli w skrócie większe podatki we wszystkich prowincjach, czyli szczególnie to jest dobre, kiedy mamy na przykład więcej tych prowincji w danym księstwie. I w przypadku naszej Bretonii to jest idealne, bo tutaj mamy mnóstwo budynków pod przychody i właśnie przychody to nam powiększa, czyli maksymalnie z tego korzystamy. Ewentualnie alternatywą dla tego, jeśli byłaby prowi-, jakieś, e, jakieś księstwo posiadające tylko dwie prowincje lub na przykład trzy, a my byśmy kontrolowali tylko jedną, to też te królewskie rezerwaty mogły być alternatywą, bo dają po prostu bonus w jednej prowincji. Być, na początku powinien być troszkę większy niż te piętnaście procent, ale w trakcie rozgrywki to będzie tak czy siak dużo większe. Więc najbardziej polecam właśnie pałac, poborców podatkowych i ewentualnie to miejsce pochówku. Jeśli chcecie naprawdę mieć dużo większe wojska i lepsze, ewentualnie akademie wojskowe lub właśnie królewskie zbrojownie. A więc to tyle. Szybkie omówienie. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia kolejnym razem.